Hej, cześć, siemanko, jestem Kondzio2673. Dzisiaj wam pokażę poradnik, jak wgrać tego. Jak wgrać kolor killa, nie efekt, kolor. Efekt będzie tego. Efekt będzie niedługo, ale będzie. No, jutro albo jeszcze może dzisiaj. No. Pierwsza rzecz to jest tego. Wchodzicie w pierwszy link w opisie i to pobieracie. I potem sobie klikacie Windows i wpisujecie sobie kolorki. Najlepiej kolorki i kolorki. Kolor. Źle wpisałem. No to no. Będzie zmieniona nazwa na dobrze. A nie, bo to jest ta zła. No. Czekajcie. Moment. To jest ten taki plik i go otwieracie jak w WinRarze. No chyba WinRara każdy ma. To nie jest ciężko zainstalować, no. Ale to tego nie będę pokazywać. Tu możecie zostawić suba. Paczka jest autorska. I tak. Tutaj macie, jak to wgrać, gdzie to trzeba wgrać, ale ja wam od tego robię poradnik. Więc tak, wchodzimy w folder kolorki i tu macie tego masę. Tak, włączamy eksplorator plików i wchodzimy w swoją lokalizację FiveM. Jak nie wiecie, gdzie ona jest, to sobie tu wpiszcie FiveM i prawym otwórz lokalizację pliku. Otwórz lokalizację pliku jeszcze raz i teraz sobie kliknijcie na narzędzie główne i przypnijcie sobie to do paska szybki dostęp, nie? Ja to mam, patrzcie, jeszcze raz. Tu FiveM, tak. I to, no, ja już mam przypięte. Więc, no. Otwórz lokalizację. Przypinacie właśnie to. I tak, FiveM Application Data, Citizen, Common, Data, Time Cycle. I w tym Time Cycle tutaj sobie wrzucamy. Tak, fioletowy. No tutaj macie te nagrania, jak to ogólnie wygląda. No.
No, tak wygląda na przykład fioletowy efekt. Pasków nie ma efektu, co se sam zobaczycie, bo ja przed chwilą musiałem jeszcze raz to robić, bo mi się zepsuło, to już nie chciałem drugi raz ryzykować. Ja akurat sobie wezmę pomarańczowy. I tak, przerzucacie i macie, nie? Tutaj pomarańczowy wygląda tak. No. I teraz to można zamknąć. Mam Steama włączonego, mam. Włączam FiveM'a i widzimy się już na FiveMie. Dobra, jesteśmy już na serwerze. No, o, i widzieliście, jest efekt. Jak wgrać skiny do FiveM'a, to tego. To kiedy indziej pokażę. Będzie z tego odcinek. Bo teraz wrócę z wakacji, bo już no, jest po wakacjach, bo jest 1 września. No. Więc ja wam tego. No. Zostawcie suba, łapkę w górę. Zaraz wlecę jeszcze, mam właśnie dwa odcinki do nagrania na efekt killa. Efekt i no i te skinki. A i jeszcze tak mogę zapowiedzieć, bo robię z pewną osobą, robimy serwer Discord taki właśnie, gdzie będą różne shadery, też te efekty killa i takie rzeczy. No ale to jeszcze dopiero dzisiaj to zaczęliśmy robić. No. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie super lajka. Nara.